No i zobaczcie, tak wyglądają te rolady. To już jest następny dzień. Wczoraj je wędziliśmy, dzisiaj ściągnąłem już sobie, wyciągnąłem z wędzarni. Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie fajny przepis. Będzie to ser wędzony. Mamy już wędzarnię, więc zaczynamy wędzić. Będzie dzisiaj ser wędzony. Przepis przywiozłem z Czeskiej Republiki, ale o tym może później. Teraz już Wam mówię, co potrzebujemy. No potrzebujemy, jak wiadomo, ser. Ja kupiłem sobie kilogram trzysta sera Natan i kupiłem sobie dwa kilo trzysta sera Gouda. Na początek przepis jest prosty, przygotowujemy to w domu. Zresztą cały przepis jest prosty, tu nie ma się nad czym rozwodzić. Potrzebujemy tylko na początek tą kratkę z grilla, ten ruszt taki. Może ja Wam to bardziej tak pokażę. O, po prostu ruszt, który jest normalnie w wędzarni. I na ten ruszt będę układał kawałki sera. Więc bierzemy ser i kroimy takie grubsze frytki będziemy kroili. Coś takiego. I to układamy sobie na tym ruszcie. I tak postępuję z całością sera. Zresztą zaraz to wszystko zobaczycie, jak pójdziemy do wędzarni i zaczniemy to wędzić. Ale to będzie ten pierwszy etap robienia sera. Więc ze spokojem poczekajcie, bo to naprawdę jest fajny, ciekawy przepis. No i zobaczcie, tak wygląda przygotowany ser. Teraz idziemy już na podwórko, do wędzarni. No musimy ją po prostu wystartować, kurczę, damy tam dymu i Wam wszystko pokażę zaraz co i jak. Ale to teraz zostawiam, idę już na podwórko do wędzarni. Grzałkę odłączyłem z tego względu, że no nie potrzebujemy teraz żadnej temperatury. W sumie w dwudziestu pięciu stopniach będziemy to wędzili i tak zresztą mam ustawione na sterowniku. No i teraz gekona zasypiemy sobie zrębkami. U mnie zrębki klasy dziesięć, bo właśnie do tego gekona muszą być e, takie grube, porządne zrębki. No i je kupicie zresztą w firmie Jelux, a z kodem Damian macie dziesięć procent rabatu. Myślę, że tyle wystarczy. Jedna trzecia gekona to te dwie godziny będziemy teraz to wędzili, to w zupełności to wystarczy. E, mam teraz dmuchawę ustawioną na sto procent, przy rozpalaniu zawsze sto procent, e, tak przez jakieś pięć minut, aż się to rozpali porządnie i później, i później e, zmniejszymy sobie na jakieś czterdzieści procent.
No i już siedem minut.
Proszę bardzo, już się dymi.
I tak z parę minut po prostu, żeby się to dobrze rozpaliło, powiedzmy pięć minut. Niech to się dobrze rozpali w gekonie i później zmniejszymy, bo tego dymu było tutaj za dużo. Oczywiście przy takim wędzeniu sera ja uchylam po prostu ten daszek troszeczkę i żeby po prostu był dobry przepływ tego dymu. Jeszcze chwilę poczekamy. Tak jak mówię, ten dym ma tylko po prostu otaczać ten ser i wychodzić górą, żeby tego dymu tam nie było za dużo, ani też żeby się tam nie kłębił. Także ten daszek po prostu uchylam sobie w ten sposób i myślę, że to jest najlepsza opcja, żeby tak właśnie zrobić. No i teraz na sterowniku sobie ustawiam jakieś czterdzieści procent moc dmuchawy, żeby nie było, żeby nie było aż tyle dymu. Dymogenerator jest bardzo wydajny, więc tutaj przy tej małej wędzarni czterdzieści, czterdzieści sześć procent. Dobra, niech będzie czterdzieści sześć procent. Zobaczcie, ile tego dymu teraz daje. I to nam w zupełności wystarczy. Tu mam przygotowany ser i cały ruszt wkładam do wędzarni z tym serem. Dam go sobie trochę wyżej. Ok, zamykam i dwie godziny tak z delikatnym takim dymkiem będę sobie to wędził. Także za dwie godziny się widzimy i zobaczycie, co będziemy robili dalej. Zobaczcie, seru wędzony właśnie wyciągnąłem z wędzarni. Wędziłem dwie godziny, tak jak mówiłem. No i teraz jesteśmy z powrotem w kuchni, bo następną procedurę, którą musimy przeprowadzić, to musimy ten ser zetrzeć. Ja oczywiście zrobię to sobie za pomocą, za pomocą maszynki, no ale można też to ręcznie ścierać, no ale też trochę roboty, żeby to ręcznie zetrzeć. Więc włączam maszynkę, no i ścieram po prostu. Pięknie, pięknie pachnie wędzonym. Jako że mam tutaj dwa sery, no przysypałem sobie wszystko do większej miski, to muszę te sery tak wiecie troszeczkę wymieszać ze sobą. Ale pięknie to pachnie, mega wędzone. No. Sery już wymieszałem. Teraz wchodzą tutaj dodatki. Mam tutaj pistacje. Dodaję pistacje, to było całe opakowanie pistacji. Oczywiście poobierałem je. E, opakowanie ma dwieście gramów. No i mam tutaj też oliwki. Dodam do tego sera sobie zielone oliwki i czarne oliwki.
I teraz to wszystko musimy dokładnie, dokładnie wymieszać. Oczywiście można inne dodatki, można sobie na przykład zesmażyć cebulkę na złocisty kolor i można tutaj też dodać do takiego sera. Może to być wędlina, obojętnie, co naprawdę można kombinować. Ok, uznaję, że to jest wszystko już dobrze wymieszane. Mam tutaj osłonkę białkową i ją będę napełniał właśnie e, tym serem. Osłonkę moczyłem przez trzydzieści minut w letniej wodzie, przez to ona jest teraz taka bardziej plastyczna. Oczywiście muszę zawiązać koniec. Zawiązuję mocno, najmocniej jak się da. I wtedy uwijam to jeszcze kilkakrotnie. I teraz zawiązuję też na dwa supełki. I zawiązuję na dwa supełki. Raz i, i dwa. Ok, ja myślę, że tak jak zrobię na połowę, to takie rolady będę po prostu robił tej długości. No i teraz napełniamy. Ja sobie użyję do tego takiego lejka, żeby to po prostu sprawniej szła ta robota. Napełniamy, no i musimy to za chwileczkę zacząć też ubijać. Jak widzicie, wpadają tu oliwki, wpadają tu pistacje i ubijamy. No coś by musiało być dłuższego. No i tak, to było za krótkie, więc znalazłem coś takiego dłuższego w domu. No i muszę ten ser tam dość porządnie ubić. No i wkładam następną porcję. I tak postępuję z tym serem cały czas. Napełnię te batony po prostu. Mam jeszcze przyszykowane jeszcze szersze osłonki poliamidowe. Tam te następne będą, jeżeli te po prostu tych będzie za mało, bo widzę, że chyba będzie ich za mało. Dobra. Więc ja sobie to napełnię poza kamerą i później widzimy się już przy wędzarni, jak ją będę ustawiał i wam powiem, jaka temperatura, ile będziemy jeszcze to wędzili. No i zobaczcie, tak wyglądają teraz przed wędzeniem, przed drugim wędzeniem i dopiekaniem. No i teraz musimy sobie na nowo odpalić wędzarnię, czyli do gekona teraz nasypiemy zrębki. Zrębki akurat w tym momencie będę miał dębowe, też z firmy Jelux. Pamiętajcie, macie na nie dziesięć procent zniżki, jeżeli wpiszecie kod Damian. No i ustawimy sobie też od, i ustawimy sobie też odpowiednią temperaturę w wędzarni. No to zaraz wam o tym powiem wszystko. No i dobra. Tutaj wrzucamy zrębki.
Będziemy to jeszcze wędzili i dopiekali około dwóch godzin. Ok, wystarczy, jedna trzecia gekona spokojnie wystarczy na te dwie godziny. Teraz muszę sobie ustawić odpowiednio tutaj dym-, dymogenerator sobie ustawię na sto procent na chwilę tylko, żeby go po prostu rozpalić odpowiednio. Odpalamy generator dymu. Ok. No i siedem minut. Za chwileczkę ściągniemy to oczywiście e, tą dmuchawę na pięćdziesiąt procent maksymalnie, czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent, bo sto procent jest za dużo, ale sto procent potrzebuję, żeby dobrze mi się gekon rozpalił. I teraz wam jeszcze coś pokażę. Aha. I jeszcze ustawimy sobie tutaj teraz temperaturę grzania. I tą temperaturę zrobimy sobie na osiemdziesiąt stopni. W tym momencie mam ustawione osiemdziesiąt stopni. Już ją zamykam. I tak będę wędził to przez dwie godziny. Około dwóch godzin, no. W tej temperaturze ser się roztopi. On po prostu osiądzie, poskleja się i ta rolada będzie taka, jakby miała być. Ale teraz też, też dymogenerator, e, muszę sprowadzić go trochę niżej, na pięćdziesiąt procent mocy, bo by było zbyt dużo dymu. I dymogenerator pięćdziesiąt procent. Ok. Tak to zostawiam, nic z tym nie robię. Chcę wam tu tylko jedną rzecz pokazać, bardzo ciekawą. Zobaczcie, to tutaj jest ten kondensat taki. To są te wszystkie substancje smoliste, niezdrowe dla naszego organizmu. To się wszystko zbiera w tym słoiczku. To jest właśnie o tyle ten dym, ten dymogenerator jest po prostu o tyle też fajny, że po prostu to wszystko się zbiera w słoiku i to po prostu wyrzucamy. A ja go przykręcę z powrotem, bo to się nazbiera jeszcze raz tyle, bo następne dwie godziny przecież będziemy to wędzili. Myślę, że jak to się uwędzi też, to dzisiaj zostawię sobie w wędzarni, żeby to po prostu wystygło do jutra i jutro wam pokażę w przekroju, jak to wszystko wygląda.
A więc widzimy się, no dopiero jutro. No i zobaczcie, tak wyglądają te rolady. To już jest następny dzień. Wczoraj je wędziliśmy, dzisiaj ściągnąłem już sobie, wyciągnąłem z wędzarni i zobaczcie, tak one wyglądają. Są tu pistacje, są oliwki. Tutaj to lepiej jest jeszcze widoczne. Tej na razie nie przecinam, niech będzie w opakowaniu. E, no to oczywiście ja to muszę rozdać, bo mam tego tyle, że po prostu masakra, więc jak ktoś blisko mieszka, to zapraszam na degustację. I już pokazuję tutaj dalej, jak to się fajnie kroi. Zobaczcie. Oliwki, pistacje. Po prostu jest to przepyszne. Już trochę żeśmy jej zjedli, bo tu już widzicie następna yy, za chwilę się skończy. Obiera się też elegancko. Hmm. A w smaku jest przepyszna. Jest pełna wędzonego smaku, aromatu. No do tego oliwki, do tego pistacje. Po prostu poemat. Ja Was zapraszam do zrobienia tego przepisu. Pozdrawiam i do zobaczenia.